Na tym to polega. Tak powinniśmy żyć i tak powinniśmy Bogu służyć. Nie dopominać się o coś dla siebie, ponieważ Bóg ma swój plan i On go realizuje. Mówię wam, według ducha postępujcie, a nie będziecie pobłażali żądzy cielesnej. Jeżeli Duch Święty jest w tobie, jeżeli umarłeś dla Chrystusa, żyjesz nowym życiem, pożądliwości ciała zostały pokonane. Tak, nasze pożądliwości będą o sobie przypominały. Ale ty nad nimi panujesz. Biblia powiada, grzech nad tobą panować nie będzie. Koniec. Gdyż ciało pożąda przeciwko duchowi, a duch przeciwko ciału. A te są sobie przeciwne, abyście nie czynili tego, co chcecie. Wielu chrześcijan jest przekonanych, że ich życie polega na tym, żeby wybierać między dobrem a złym. I na tym poprzestają. Wybierają to, co dobre. Ja niczego tutaj nie wyśmiewam. No robią to, co dobre. I mówią, szczycą się, wybraliśmy między złym a dobrem. Wybraliśmy dobro. Chwała Bogu. Ale co oznacza w Biblii zwrot z wiary w wiarę? Oznacza pewien progres, prawda? A więc nie wybierasz między dobrym a złym, ale wybierasz między dobrym a lepszym. A później wybierasz między lepszym a doskonałym. Właśnie to jest rozwój, o którym zapomnieliśmy w kościołach. Zostajemy na pewnym, załóżmy w miarę pozytywnym poziomie, ale on nie zapewnia nam progresu. On pozwala nam trwać, ale nie zapewnia progresu. A Bóg chce więcej. Więcej od nas i więcej ma dla nas. Tak, dla nas też. Ale czy my mamy takie pragnienie? Abyście nie czynili tego, co chcecie. Ja chcę. Ile razy ja to słyszę? Ja chcę. Pastorze, ja chcę. Ja chcę. No ale cóż ja mam zrobić, że ty chcesz? Powiedz to Bogu, że ty chcesz. Niech Bóg powie, czy ma w tej sprawie inne zdanie. A co jeśli Bóg ma inne zdanie? No i tu się zaczyna kłopot. Bo jeśli Bóg ma inne zdanie wtedy, kiedy chcesz się ożenić z niewierzącą kobietą albo chcesz wyjść za mąż za niewierzącego mężczyznę, to ty wiesz, co Biblia mówi, prawda? A znacie takie pary? Ja znam. I wiem, jak się to kończy nawet.
Dlaczego doszło do tych małżeństw? Bo ci wierzący powiedzieli, ja chcę. Ja chcę. I tyle. Niedawno rozmawiałem z pewnym człowiekiem. Dostał dwie oferty pracy. Szukał pracy, dostał dwie oferty pracy. I wybrał tą mniej płatną. I to zdecydowanie mniej płatną. W jednej tej mniej płatnej, tam między 4 a 5 tysięcy dostał, a tam było ponad 10 tysięcy. Wybrał tą mniej płatną. I powiedział dlaczego. Dlatego, że w tamtej pracy musiałby być do dyspozycji 24 godziny. A ja chcę służyć mojemu Bogu. Dlatego wybrałem tą. Miesiąc później wezwał go właściciel firmy i mówi, widzę, że pan umie to, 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 to. Daję panu podwyżkę. Dostaje pan 10 tysięcy. I robił tyle samo czasu, pracował tyle samo czasu, na ile został zakontraktowany. Bóg jest sprawiedliwy. Pytanie, czy robię to, co ja chcę, czy robię to, co Bóg chce. A to wcale nie jest takie proste. Wiecie, że nawet Pawłowi się to zdarzyło? Przyszedł i miał głosić Ewangelię, ale nie było tam jego przyjaciela. I poszedł. I zaraz później pisze, ale Bogu dzięki, że daje nam zawsze zwycięstwo. Zawsze. On chciał być z przyjacielem, a Bóg chciał, żeby tam głosił, bo drzwi były otwarte w Panu. Sam tak napisał. To nie jest tragedia, żeby było jasne. To jest pewien proces, który wszyscy musimy przejść. Wykonywać to, co Bóg chce, a nie to, co ja chcę. Ale wiecie, od czego zaczęliśmy? Musisz umrzeć z Chrystusem. Bo jeżeli nie umrzesz z Chrystusem, to w ogóle do tego poziomu nie dojdziesz. Kompletnie. To dla ludzi, którzy żyją własnym życiem, to, co my mówimy, to jest jakaś abstrakcja. Jak można mieć pracę gorszą, przepraszam, mniej płatną wybrać? Jak można zastanawiać się nad tym, jak Bogu służyć, kiedy wokół wojny, trzeba dla rodziny pracować, trzeba, nie wiem, może bunkier zbudować. Niektórzy budują bunkry. A jeśli Duch was prowadzi, nie jesteście pod prawem, pod zakonem.
Jawne zaś są uczynki ciała, nie będę tego czytał. Jeżeli ktoś żyje tak, jak tam jest napisane, zobaczcie, między 19 a 21, to to są uczynki ciała. Czy ludzie żyjący według ciała mogą być zbawieni? No nie, bo jest napisane w Biblii, że ktoś, kto żyje według ciała, nie obejrzy, nie zobaczy Królestwa Bożego. Jeśli więc ja tak postępuję, jeśli knuję, gniewam się, zazdroszczę, zajmuję się czarami, pornografią, wszeteczeństwem i tak dalej i chodzę do kościoła, no to jestem potępiony. I nie pomoże mi rekomendacja od pastora, bo on nic w tej sprawie nie ma do powiedzenia. On powinien mi powiedzieć: człowieku, musisz się narodzić na nowo. I tyle. Od 22 wersetu jest mowa o owocach ducha. Miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć. O, przesadziłem z czasem.
No. Mamy czas.
Łagodność, wstrzemięźliwość. Przeciwko takim nie ma zakonu. Ktoś, kto tak funkcjonuje, przeciwko takiemu człowiekowi prawo nie funkcjonuje, nie zadziała, bo w nim jest pełne Ducha Świętego. Ci, którzy należą do Chrystusa Jezusa, ukrzyżowali swoje ciało wraz z namiętnościami i żądzami. To nie jest tak, że mówi się, tylko się mówi, że ukrzyżowałeś swoje ciało. Ale razem z tym faktem, że umarłeś na krzyżu, umarły twoje żądze, pożądliwości. One są martwe. Owszem, jeżeli miałeś problem z pornografią i to umarło, a sięgasz po telefon i znowu zaczynasz oglądać, no to budzisz te żądze. To normalne. Jeżeli byłeś alkoholikiem, a Bóg cię wyzwolił od tego, a ty znowu sięgasz po alkohol, no to otwierasz puszkę Pandory. Znowu masz problem. Przecież tego wszystkiego w twoim życiu już ma nie być. Już nie masz gdzie wracać. To po co sięgasz do starego życia? Musimy mieć tego świadomość. Przecież jesteśmy wolnymi ludźmi, nie musimy tego robić, prawda? Jeśli według ducha żyjemy, to według ducha też postępujmy. Nie bądźmy chciwi próżnej chwały. Jedni drugich drażniąc, jedni drugim zazdroszcząc.
Drodzy bracia i siostry, ja wiem, że to nawet trudno nazwać przeglądem listu do Galacjan. Ale chciałem na podstawie listu do Galacjan pokazać wam pewną drogę. Drogę od człowieka, który jest grzesznikiem, który spotyka Boży Sąd w postaci prawa, do człowieka, który jest w Chrystusie, bo go tam Boże prawo odprowadziło. I jeśli żyjesz w Chrystusie, to żyjesz w Chrystusie tak, jak mówi Słowo Boże. Nie wszystkich, których Boże prawo doprowadziło do Chrystusa, można nazwać ludźmi zbawionymi. Bo czytaliśmy, niektórzy wypadli z łaski. Ich sprawa, trudno. Natomiast jeśli żyjesz w Chrystusie, to pewnych rzeczy nie robisz. Nie robisz tego, co chcesz. Nie mówisz, ja chcę, ja muszę, ja mam prawo. Jeżeli sięgniecie sobie do internetu, czego nie zalecam, ale można to sprawdzić, to jest parę takich mądro-głupich głów, które mówią, że my mamy prawo. My mamy prawo. Do czego mamy prawo? Do czego my mamy prawo? Co najwyżej do tego, żeby nazywać się dziećmi Bożymi, ale z tego wynikają konsekwencje. Ponieważ dziecko Boże to nie jest chuligan, który robi, co mu się podoba. Tylko to jest ktoś, kto żyje życiem Jezusa Chrystusa. Jeżeli ktoś uważa, że on nie musi żyć takim życiem, a mimo to jest zbawiony, to on sobie to może uważać. To jest jego sprawa. Ale z tego nic nie wynika. Bo gdyby jego życie przyłożyć do tego, czego uczy Biblia, to musielibyśmy powiedzieć wprost: jesteś potępiony. Nie masz nic wspólnego z Bogiem. Okazano nam łaskę, byliśmy strasznymi grzesznikami. Różne rzeczy robiliśmy. Jedni chlali wódę, inni brali narkotyki, jeszcze inni kradli, kłamali, inni się, przepraszam, puszczali. Ale jaka to różnica? Wszyscy byliśmy źli. I wszyscy żeśmy szli do piekła. Skoro tu siedzicie, to Bóg się nad nami zlitował.
Amen.
Wiecie o tym?
No,
Ja nie wiem, czy wszyscy z was są nowonarodzeni, ale wiem na podstawie Biblii, że nie ma tu nikogo przypadkowego.
no.
Bo to On przyprowadza ludzi do Chrystusa, do Słowa Bożego. Bóg. Dzisiaj tutaj siedzicie, słuchacie. I już nigdy tego nie wyrzucicie z pamięci. Będziecie za to odpowiedzialni przed Bogiem, co usłyszeliście. Możecie tupać nogami, a nie, my się nie zgadzamy. Możecie się nie zgadzać, ale to nikogo nie obchodzi. Usłyszeliście prawdę. Nie dlatego, że ja ją mówiłem, dlatego, że wszystko zostało powiedziane z Biblii. Łatwo zweryfikować.
Jeśli więc jesteś człowiekiem zbawionym, no to dzisiaj z twojego wnętrza płynie pieśń uwielbienia i radości. Ale jeśli nie jesteś zbawiony, no to masz kłopot, ponieważ znasz prawdę. A ta prawda mówi, jeśli nie wierzysz Jezusowi Chrystusowi, jesteś potępiony. Czy wierzysz Jezusowi Chrystusowi? Musisz stąd wyjść w przekonaniu, że tak jest. A jeśli tak nie jest, to musisz z tym coś zrobić. No ale co mogę zrobić, skoro może nie jestem ten wybrany? Bóg nie przyprowadza na spotkanie świętych ludzi, których nie wybrał. Wiecie dlaczego? Chociażby dlatego, żeby tlenu nie zabierali Jego dzieciom. Bo On dba o swoje dzieci, dba o ich jakość życia. Więc jeśli tu jesteś, to nie jesteś przypadkowo. A gdybym wiedział, że tak się to skończy, to bym nie przyszedł. Ja nie znam ludzi, którzy powiedzieliby tak: jesteśmy zbawieni i czekaliśmy na to. Nie, takich ludzi nie ma. Ale są tacy, którzy mówią: wczoraj jeszcze piłem alkohol, teraz dzisiaj nie mogę. Nie wiem, jak to się stało. Nie wiem. Mamy takiego delikwenta w zborze, właściwie to jest kobieta, która została uratowana. Piła, paliła, robiła różne rzeczy. Próbowała to rzucić, nie dało się. Nawróciła się i na drugi dzień mówi tak: no mi się nie chce palić. I to jest niemożliwe. No i to przypomniała sobie, że była modlitwa dzień wcześniej. Nie, nie, to tak nie działa. Zapaliła i mówi, że pożygała się. Nie była w stanie tego dymu przełknąć, który przez lata, ile się dało, tyle tam kopcił. Już wiedziała, że to tak nie działa. Każdy z nas jest zbawiony z łaski.
Amen.
Jedni mają fajny uśmiech, inni gorszy. A myślicie, że Bóg patrzy na uśmiech? On ma w nosie nasze uśmiechy. Jedni są chudzi, drudzy grubi. Myślisz, że Bóg wybiera grubych czy chudych? Wybiera kogo chce. Wybiera łysych czy tych, co mają potężne owłosienie. Wybiera jak chce.
Nie ma w Biblii, słuchajcie, to jest ciekawe, nie ma w Biblii takiego wzorca, że moglibyśmy przeczytać, o, tu jest napisane, już wiemy. Bóg wybiera takiego, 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 takiego. Mają te i inne cechy. No to musimy takich ludzi szukać, do nich będziemy chodzić. Nie ma. Coś takiego nie istnieje. Kogo chce, tego zbawia. Wiecie, jak ja patrzę na świat? Ale to jest tylko coś, co ja robię. Świat to jest pole, jedno wielkie pole żarówek. Mnóstwo żarówek. A Bóg mówi, idź i dokręcaj żarówki. I ja chodzę i dokręcam. Nie każde zaświeci. Ale na to, czy zaświeci, czy nie, już nie mam wpływu. Ale na to, czy ja przykręcę, to mam wpływ. Więc robię to, przykręcam żarówki. Gdzieś się świeci, gdzieś się nie świeci. Czasami całe poletko nie świeci. Czasami całe pole świeci. Nie wiem, jak to się dzieje. Nikt nie wie. I nikt się nigdy nie dowie. Wątpię, żebyśmy nawet w wieczności się chcieli dowiedzieć, jak to się dzieje, bo to już będzie nieważne. Kochani, Kościół Jezusa Chrystusa jest elitarny. Czy wiecie o tym? Wybrani jesteśmy. Wybrani. Nie ma w Kościele przypadkowych ludzi. Bóg wybiera sobie ludzi. Nie wiem, jak to robi, już to mówiłem. Ale jesteśmy elitą. Nie my sami siebie wybieramy i sami siebie nazywamy elitą. To Bóg nas uczynił elitą. Bóg nas wybrał po prostu. I tyle. To zachowujmy się jak elita. Czyli moralnie, czyli tak, jak On sobie tego życzy. A nie, że każdy chodzi nadąsany, ja wiem, co mam robić, ja wiem, czego chcę, ty mi tutaj przestań. Jezus tak nie postępował. Jak cię ktoś weźmie za rękaw do kąta i ci wytłumaczy, jak powinieneś postępować, to co mi tu będziesz gadał? Słyszeliście, że Jezus tak do Piotra powiedział? Nie, powiedział mu wprost. Ty jesteś moim przeciwnikiem, Piotrusiu. Takie jest dokładne tłumaczenie. Ty jesteś moim przeciwnikiem. Ja, Panie? Tak, bo myślisz o tym, co ludzkie, a nie o tym, co boskie. Takim świadectwem na końcu się podzielę, bo bardzo lubię to świadectwo, bo ono mnie czegoś nauczyło. Miałem w zborze taką młodą dziewczynę, to jest nagrywane?
Może nie być.
To teraz wyłącz.